No jak? Zdjęcia, problemu. Tutaj pani zdradziła yy, tak. Z rozgłośnia Polskiego Radia, dlatego te
Tak, wyciszyć, tak, nie, nie wyłączyć, przepraszam, wyciszyć, tak.
Na początek od razu powiem tak naprawdę w skrócie, jak będziemy się tutaj poruszać po wszystkich tych pomieszczeniach, one wyglądają tak samo.
Tutaj Proszę sobie się, ustawcie się tutaj ładnie, a osoby, które...
Na żywo nie. Tutaj nagrywamy. A, nagramy. Chociaż co prawda studio ma możliwość...
Mamy iść?
Można? Start. Proszę bardzo.
Już mówcie, cześć.
Cześć Wojtek.
Siema Tymek.
Wojtek, rozkazującym.
Ciii.
Co ci jest? Skaleczyłeś się w palec?
Nie, tylko złapałem pszczołę. Ale, a ona nie miała na końcu izolacji.
A, a tak właściwie to co robisz?
Nudzę się.
No, porozmawiajmy jak cywilizowane ziomki.
No dobra.
Wiesz, która rzeka jest dłuższa? Ren czy Mississippi?
A, wydaje mi się, że Mississippi.
A o ile?
O sześć liter. A, dezodorant. A ty,
Jak tam, jak się słyszycie? Śmiesznie jest?
Pasek mojego...
To będzie pięćset siedemnaście.
Wczoraj bawili się tu razem, a dziś... Kto w piłkę lubił grać, kiedy...
Dziękujemy.
Dziękujemy, wszystko zjemy.
Dzień dobry. Dzień dobry. Właśnie my zapomnieliśmy. Dzień dobry.
Tym razem z powiatowego razem z Powiatowego Młodzieżowego Domu Kultury w Miastku, a przedstawicielami całej tej ekipy, której Państwo nie widzą i w tej chwili nie usłyszą, są Tomasz
Dzień dobry. Wow.
Akurat nie.
Mena. Jest to studio, studio koncertowo-nagraniowe, więc wiadomo, że i toczą się tutaj nagrania i również koncerty. Organizuję informacje o naszych koncertach. Jak wyjdziecie od nas, to można sobie w komórce znaleźć nasz Facebook, tak?